Z tego wkład własny dwa, ponad dwa miliony złotych, z czego dwie trzecie daje szpital, a jedna trzecia właśnie zaproszony dzisiaj na Ryszarda Świlskiego, członka Zarządu Województwa Pomorskiego. Tutaj, jak Państwo podaję na prezentacji, z tego te trzy nowotworu złośliwych piersi zdecydowanie większa, u, u panów natomiast na pewno przyrośnie o wyłącznie w Gdyni. Tu nie ma tak, że my wprowadzamy jakieś nowe specjalności, tylko my rozwijamy to, co już mamy. To jest na przykład gastroenterologia, to jest, to jest chirurgia onkologiczna, to jest apteka, którą trzeba przebudować pod kątem produkcji leków, leku cytostatycznego, tam jest ginekologia onkologiczna. Tak, kazanie, panie marszałku.
Nieduży szpital w środku, ale pokażę. Będzie dobry sprzęt, będziemy mogli operować szybko, bezpiecznie. Będą pacjenci u nas w szpitalu leżeli w dobrych warunkach.
Myślę, że dla tych trzech powiatów jest to bardzo ważny dzień. Myślę, że również nie tylko dla powiatów, ale dla mieszkańców i pacjentów, którzy korzystają z usług, usług służby zdrowia szeroko pojętej. Tutaj to absolutnie wielkie wydarzenie.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie.
Co teraz panią prezes poprosimy.